Witajcie! Dziś zanurzymy się w świat jednej z najbardziej fascynujących i budzących respekt ryb akwariowych. Mowa o pielęgnicy pawiookiej. Ta potężna, inteligentna ryba jest często określana jako królowa pielęgnic, dzięki swojemu majestatycznemu wyglądowi, bystremu charakterowi i imponującym rozmiarom. W tym filmie przyjrzymy się jej wyjątkowym cechom. Dowiemy się, jak pielęgnować ją w akwarium, poznamy jej wymagania środowiskowe, tajemnice rozmnażania, choroby oraz ciekawostki, które czynią ją tak wyjątkową. Zapraszam na podróż po świecie pielęgnic pawiookich. Pielęgnica pawiooka, zwana również ocelatem, to jedna z największych pielęgnic hodowanych w akwariach. Jej ciało jest masywne, zaokrąglone i często osiąga długość od 25 do nawet 35 cm. Nazwa pawiooka pochodzi od charakterystycznych plam w kształcie oka na płetwie ogonowej. Przypominają one oczy pawia i pełnią funkcję ochronną, odstraszając potencjalnych drapieżników w środowisku naturalnym. Najczęściej spotykane są odmiany w odcieniach pomarańczowo-czarnych, ale w akwarystyce znajdziemy też odmiany albino oraz kolorowe mutacje. Ocelaty to nie tylko piękne ryby, są również znane ze swojego wyjątkowego charakteru. To ryby o wysokiej inteligencji, które mogą rozpoznawać swojego opiekuna, reagować na jego obecność i przyzwyczaić się do dotyku. Są też ciekawskie, co sprawia, że każda interakcja z pielęgnicą to unikalne doświadczenie. Potrafią manifestować swoje nastroje, a jeśli coś im nie odpowiada, potrafią zmienić kolor lub wykazywać się drażliwością, szczególnie podczas walk o terytorium. Pielęgnice pawiookie to ryby, które wymagają przestronnych zbiorników. Ze względu na ich imponujące rozmiary i aktywność, minimalna pojemność akwarium powinna wynosić około 300-400 litrów dla jednej pary, ale im większe akwarium, tym lepiej. Ocelaty są aktywne i terytorialne, ale także potrafią zdominować swoje otoczenie. Ich naturalne środowisko to rzeki i dopływy Amazonii, dlatego najlepiej odtworzyć im w akwarium styl biotopu rzecznych głębin. Miękki, piaszczysty substrat, korzenie i większe kamienie, które zapewnią im miejsce do schronienia i zorganizowania swojego terytorium. Należy unikać delikatnych roślin, ponieważ pielęgnice pawiookie lubią wykopywać podłoże i często uszkadzają roślinność w akwarium. Warunki wodne, jakie musi mieć pielęgnica. Temperatura od 24 do 28 stopni Celsjusza, pH lekko kwaśne do obojętnego 6,5 do 7. Twardość miękka do średniej twardości. Pielęgnice pawiookie są bardzo wrażliwe na jakość wody, więc konieczna jest wydajna filtracja i regularne podmiany wody. Akwarium musi być stabilne pod względem parametrów, ponieważ ocelaty źle reagują na nagłe zmiany środowiska. Warto również pamiętać, że to są silne ryby, które potrzebują odpowiednio zabezpieczonych pokryw i wytrzymałego sprzętu, takiego jak filtry zewnętrzne, które są mniej podatne na uszkodzenia przez te silne ryby. Pielęgnice pawiookie są ciekawskie, ale i terytorialne. Mogą być agresywne wobec innych ryb, szczególnie jeśli czują zagrożenie lub bronią swojego terytorium. Mimo to mogą żyć z większymi, łagodnymi rybami, które będą respektować ich przestrzeń. Odpowiednie towarzystwo dla pielęgnic pawiokich to sumy wielopłetwe, ryby, które żyją przy dnie, a dzięki swojej twardości i spokoju dobrze dogadują się z ocelatami. Czarne paku, duże, spokojne ryby, które nie naruszają terytorium pielęgnic. Duże bocje, jako ryby żyjące przy dnie, nie rywalizują o przestrzeń w akwarium. Nie poleca się trzymać pielęgnic pawiokich z mniejszymi gatunkami, ponieważ mogą one stać się ich ofiarami. Pielęgnice mają silny instynkt terytorialny, więc mogą bronić swojego terytorium szczególnie w okresie godowym. Jeśli jesteśmy przy okresie godowym, to powiedzmy sobie coś o rozmnażaniu pielęgnic. Pielęgnice są rybami monogamicznymi, co oznacza, że tworzą pary na całe życie. Jeśli zdecydują się na taro, stają się bardzo oddane i opiekuńcze wobec swojego potomstwa.
Przed tarłem samiec i samica wspólnie przygotowują miejsce na jaja, często wykopując dołek w podłożu lub oczyszczając płaskie powierzchnie. Po złożeniu jaj oboje rodzice czuwają nad ich ochroną, a gdy wylęgną się młode, strzegą ich i dbają o nie. Przez pierwsze dni po wylęgu rodzice zajmują się przenoszeniem larw do wykopanych jam, gdzie młode są bezpieczne. Do rozmnażania najlepiej wybrać osobny zbiornik, ponieważ rodzice mogą stać się bardzo agresywni wobec innych ryb. Taki osobny zbiornik dla pary z potomstwem powinien mieć podobne warunki jak akwarium główne. Pielęgnice są wszystkożerne, ale mają preferencje do diety mięsnej. W naturze żywią się owadami, skorupiakami i mniejszymi rybami. W akwarium warto urozmaicać ich dietę, podając im kryl i krewetki, są one bogate w białko i zdrowe tłuszcze. Ochotka i rureczniki, naturalne pokarmy dostępne w formie mrożonej lub żywej. Pelet dla pielęgnic, pokarm zawierający witaminy, które wspierają wzrost i wybarwienie. Unikajmy nadmiaru pokarmów mięsnych, które mogą obciążać układ trawienny ocelatów. Regularna kontrola diety i dbanie o jakość wody są kluczowe w utrzymaniu zdrowych pielęgnic. Pielęgnice pawiookie mimo swojej wytrzymałości są podatne na choroby wynikające z braku odpowiednich warunków wodnych. Oto kilka chorób, które mogą je dotknąć. Rybia ospa objawia się białymi plamkami na ciele i wymaga leczenia odpowiednimi preparatami. Choroby pasożytnicze i bakteryjne wynikają głównie z nieodpowiednich parametrów wody i braku higieny w akwarium. Problemy z pęcherzem pławnym często są skutkiem niewłaściwej diety, zwłaszcza zbyt dużej ilości pokarmów wysokotłuszczowych. Pielęgnice są wrażliwe na jakość wody, dlatego stabilne parametry i dobra filtracja są kluczowe dla ich zdrowia. Warto regularnie monitorować jakość wody oraz unikać stresujących sytuacji, które mogłyby pogorszyć ich stan zdrowia. Pielęgnice pawiookie są znane z tego, że rozpoznają swojego opiekuna, potrafią się przyzwyczaić do człowieka i reagować na jego obecność, co czyni je jednym z najbardziej interaktywnych ryb akwariowych. Pielęgnice mogą żyć nawet do 15 lat przy odpowiedniej opiece, co sprawia, że są rybami na lata. Potrafią zmienić barwy w zależności od nastroju. Ocelaty potrafią zmienić kolor swojej skóry, a intensywność barw często zależy od ich emocji i nastroju. Pielęgnice pawiookie czasami angażują się w zachowania przypominające pocałunki. Jest to jednak rodzaj walki między osobnikami o dominację, nie wyraz miłości. Pielęgnica pawiooka to prawdziwa perła wśród pielęgnic. Jej piękno, inteligencja i majestatyczny wygląd sprawiają, że jest wyjątkowym wyborem dla doświadczonych akwarystów. Jednak decyzja o jej posiadaniu wymaga odpowiedzialności i przemyślanych warunków. Jeśli jesteś jednak gotowy na to wyzwanie, pielęgnica pawiooka odwdzięczy się swoją obecnością, zachowaniem i niezwykłym kontaktem, jakiego nie doświadczy z innymi rybami. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia następnym razem.